Siemano. Dzisiaj uciekamy z piekła, czyli gramy na modyfikatorach, które macie po prawej. Tak, 150%. A dlaczego tak? Bo taki został mi ostatni achievement do zrobienia w Doorsach i już potem nie mam żadnych, żadnych, żadnych. Więc tak, uciekamy z hotelu po to, żeby zdobyć achievement. No, czy będziemy przechodzić kolejne Doorsy? Znaczy, czy będziemy przechodzić do 200? Raczej wątpię na tych modyfikatorach. Raczej wątpię, że ja to przejdę w ogóle. A co mamy takiego ciekawego w tych modyfikatorach? Na pewno to, że Rush biega szybciej, Seek jest szybszy, znaczy Boże, Rush jest szybszy, Seek jest szybszy, Screech jest szybszy, każdy potwór jest o wiele szybszy. Mamy... No właśnie, mamy A90 i mamy dużo pokoi. I ogólnie też klucz musimy znaleźć. Jak tu był klucz, to ten pokój. No, więc trzeba liczyć pokoje. To nie tak, że pierwszy raz zaczynam, wczoraj też nagrywałem, ale tak wyszło średnio, średnio. Pewnie zobaczycie jakiś licznik śmierci gdzieś. O, znaczy licznik śmierci, co ja gadam. Po prostu poprzednie gry zobaczycie. No! 15 chyba. No. No, dobra, aha, klucz muszę znaleźć. A w skrzynkach jest pusto, tak, dokładnie. Nie ma żadnych itemów, dlatego kupiłem sobie takie podstawowe itemy. Czyli lockpicki na setne drzwi. O Jezu, pająk. No i zapalniczka, jakbym nie mógł nic znaleźć, ciemno by było i tak dalej. Wiecie, jak to jest, 12 to będzie 13. Na pewno kolejny TikTok to będzie przejście 200 pokoi, ale pytanie, czy chcecie, żebym przechodził potem 1250 pokoi? Nie no, nie, nie, nie. Nie, nie wiem, czy aż mnie tak posrało, żeby tyle tu przechodzić. Chyba 3 dni bym przechodził. 1250 pokoi. Nie, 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 nie. Ja się w to nie bawię. Uf, prawie zginąłem. W ogóle ostatnio miałem tak, że miałem chyba A90, Rusha i oczy. No, nie polecam. Nie wiem, jeden z najgorszych pokoi, najwięcej na nim spędzam. Najwięcej, najwięcej. Tu jest. Ja no ślepy jestem. Ogólnie klucze się nie podświetlają, nic się nie podświetla. 15. Ej, ale pusto. Zabrali tu rzeczy. Ej, nawet okien nie ma. Nawet okien. Gdzie są okna? Okna nam zabrali. Tego to Szczerbek mówił, te modyfikacje, które tam widzieliście na początku, to są najłatwiejsze modyfikacje, więc polecam je, jakbyście chcieli robić te 150%. No a wracając, to jest dosłownie ostatni achievement, który mi został do zrobienia, a potem nie mam nic. Już skończyłem całe doorsy. Zarówno jedynką i dwójką. No chyba właśnie, że mówimy o takich, nie wiem, osiągnięciach, które sobie sami możemy wymyśleć, na przykład
Przejście całych doorsów na kucaka.
no nie wiem, chore, chore, ale można, dla kontentu. A 32, 33, tu oczy idą.
No i ja nie potrafię liczyć pokoi, to jest dość dla mnie ciężkie zadanie. No i już prawdopodobnie zginę, chyba będę musiał kupić sobie witaminki. I czy witaminki leczą? Bo kiedyś leczyły, potem nie leczyły, a teraz leczą czy nie leczą? Bo nie wiem, czy była jakaś aktualizacja, zmienili to, czy też nie. Ale wydaje mi się, że nie powinny leczyć, ale możemy sprawdzić, czy na Hotel Hell będą działały witaminki. Mam dość dużo kasy, więc ja się tam nie boję, że stracę cały... Ej, ej, jestem na hita od jednego pająka.
Siema Sink, co tam u ciebie? Boże, Buxton mnie goni, pomocy!
Ale on długo leciał. Popsuty było. Witam was ponownie, moje miszoczki. Mamy witaminki, ogólnie chcę je użyć, jak będę miał mniej HP. To było 3. 3 jak nic, to teraz 4. Już się zaczyna zabawa, tak? Już mam liczyć? Już mam liczyć pokoje? No nie! Dobra, no to ten run będzie wyglądał tak, że będziemy razem liczyć pokoje. 5, 6, 7, 8, 9, 10. No nie, trzeba iść na dół. Oj, nie tu. W ogóle zastanawiam się, która to jest już moja próba. Która? No nie wiem, no dzisiaj to druga, ale wczoraj ile ich było? Ej, gdzie jest stół? Ej, tu stół powinien być. Stół nam zakosili. Tak.
Taka autoreklama, zapraszam was na Twitcha.
I w ogóle na Twitchu to widać moją kamerkę. O, wracam. To będę go widział. Wraca? To tak, no Twitch zapraszam. Macie w opisie fajne streamki z różnych gier, nie tylko doorsów. A! Wow, to jest 17, no, 18. Ja się zastanawiam, jaką grę bym mógł jeszcze przejść tak full full. Że wiecie, wszystko achievement i tak dalej. Boże, jak się nazywała ta gra? Teraz to nie będę pamiętał. Taka podobna do Doorsów. 20, 21. No, to, tylko że ona chyba jest pod wodą? Albo coś takiego. Jak znacie tam grę, to napiszcie w komentarzu. Pamiętajcie, każdy like to jeden martwy Seek. No, no, no. Albo jeden martwy Screech, tak. Nie, dobra. Ryzykuję. 23. O, no dobra, <laughs> ale bym się pomylił, no nie. 24, czyli 25 teraz. Teraz tak ogarnąłem, czajcie, żeby dostać A90, kiedy uciekacie przed tym Seekiem? Biegniecie, biegniecie i 90. A, kurwa. Wydaje mi się, że powinno być 28 i 29, ale wydaje mi się, że 28. Ty, ale nam dobrze idzie, dobrze, dobrze nam idzie. No. No i tu są okna. Ładne, zrobione. Czy ja słyszałem Screecha? Czy ja słyszałem Screecha? No i w ogóle o tym mówiłem, o tym A90, kiedy macie Seeka. Jakby było to trochę inny moment, to by było posrane, ale chyba tak nie może być. Mam nadzieję, że tak nie może być. To teraz szybko figura, dojść do figury, przejść ją i... Lepszego pokoju nie mogłem dostać, co nie?
A, ja się przestraszyłem! <laughs> No nie. Było 36, prawda? Drzwi są najgorszym potworem aktualnie. Jeszcze mam yerbę obok siebie, jakbym wylał na komputer, to by była tragedia. No nie, no nie, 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 nie. Trzeba uważać. Trzeba, trzeba. Ale chciałem powiedzieć, że nie lubię tego pokoju. Strasznie go nie lubię.
Siema, figura!
No i ogólnie tutaj też nie widzimy książek. Gdzie ona idzie? Tam idzie.
A, spokojnie, dobra.
No to szukamy książek. On tak delikatnie będą odstawać. Tak, a 90 też tu może być.
Pytanie, które dzieli wszystkich graczy Doors. Czy figura to kobieta?
O, pierwsza książka. No, ej, gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz, mordo? Ha, znowu, czemu ona patrzy na... Aj, o, przecież figura nie patrzy, na oczy nie ma. Czy już mamy wszystko? Chyba starczy nam. Nie mamy Xa, ale mamy resztę. To mamy tak. 1, 0, 4, 1. To będzie 1, 0, 4, 1, 0, 1, 0, 4, 1, 1, 1, 0, 4. Tu nie idzie. 1, 0, 4, 1, 2. Łatwo.
Siema, chcesz?
Mhm. Mam dla ciebie taki ładny zegarek. Chcesz się wymienić? Masz, popsuję ci radio. Nie bij radio. Macie zegarek, tutaj wam ustawię, proszę. 54, 55, 56, 57. Oj, nie było go słychać. Czyli nie, witaminki nie leczą. To tak dobrze było. 63, 60. Nie no, przestałem raz liczyć. 64. Tu mamy 64, no 65. A to jest posrane. Tu nie można się pomylić. Znaczy, macie tylko jedną szansę na pomylenie się. No i tak dup, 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 dupa to tak trochę słabo, żeby się pomylić na dupie. 65. Nie no. Ej, co jest? Co jest? Widzieliście to? Już myślałem, że to są dwa pokoje z nim. 68, 69, 70. Dobra, to też trzeba liczyć pokoje. No, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. No i łatwo. No a właśnie o tym mówiłem. Oczy, a raz i ten. A 90, 86.
87. Nie! Dobra, wiecie co? Ja nie będę przedłużał. No, jak będą jakieś fajne potwory, albo coś się fajnego będzie działo, albo nie wiem, cokolwiek, no to się widzimy na siku figurze, albo nie wiem, albo jak zginę. No i witam ponownie panią figurę. No. Widzę już pierwszą książkę. No i znowu Jeffik, siemano. Jezu, trzeci ambush dzisiaj. Znaczy, w tym ranie. Nie. Boże, czemu ambush brzmi jak odkurzacz? Dobra, nie będę nic mówił, bo zapeszę. Nie będę mówił. Tu jest 71. Pamiętać? <laughs> Zapeszę, a to będzie teraz złe drzwi. Czy będzie jeszcze raz? Ło! Dobra. No! Ty, ale dobry run. Dacie. Ej, nie, zły run, zły run, zły run. Zły sik. Znaczy dobry. Hej, ciekawe, czy są nożyczki.
Nie no, nie powinno być nożyczek, bo wszystko jest usunięte.
No. A, teraz mi się przypomniało. Zaraz pewnie ktoś w komentarzu napisze: ej,
Nie będziesz miał wszystkich badży, bo nie masz beta testera, albo nie masz tam z jakiejś innej gry.
No, może i nie mam, ale kogo to obchodzi? Obchodzą mnie tylko badge, które są do zdobycia. 91. Aj! I oczy. 92. Jezu, 4. To teraz będziemy mieć 5. No nie, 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 nie. Używam revive'a. Nie mogę! Nie. Dobra, widzimy się, nie wiem, jak dotrę do 97 drzwi. Nie, no może trochę wcześniej, nie wiem. No nie, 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 podchodź. Idź, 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 idź. Dobra. Siema, Jeff. Dobra, wracamy do ogrodu. Mamy prawie całe HP, całe prawie. Dobra, ginę. Mamy 99? Tak, mamy to. Jeny. Dotarliśmy, do figury. Nie, mam nadzieję, że teraz to jest z górki będzie. Ej, one się nie podświetlają. Nie podświetlają się, nie podświetlają się najgorzej. Bezpieczniki się nie będą podświetlać. Mamy mało HP, ale mam nadzieję, że damy radę. Tylko żeby tego nie zepsuć, żeby ona się nie zbugowała, sobie poszła stąd. Dobra, poszła, poszła. A dobra, pójdziemy do góry. Zobaczymy, czy są jakieś u góry bezpieczniki. Ona tutaj nie przyjdzie, prawda? A, jeszcze o 90 tutaj będzie. No i najgorzej, tutaj nie ma ani jednego bezpiecznika. Albo ja go nie widzę. Przypał. Tu też nie ma, nie ma, nie ma.
Jak ona tu... Czemu ona tu przyszła? No, zesram się. Kolejna próba, kolejne denerwowanie się. 10. godzina za mną. Słuchajcie, słuchajcie, jesteśmy znowu na 90. Czy mi się uda? Leci? Dobra. Tutaj czekamy. Gdzie? 6. Dobra, nareszcie, nareszcie. Kurde. Ciekawe, czy ten zegarek działa tutaj na tą figurę. Ciekawe, ciekawe. Nie wiem, czy będę próbował, czy nie, ale no. Na pewno trzeba uważać na figurę. Nienawidzę jej. Gdzie ona idzie? Nie no, ta figura to jakaś oszalała. Ty, prawie mi się udało, prawie mi się udało. Ja cię. Ej, mam prawie wszystkie bezpieczniki, tylko figura tutaj idzie. Mam nadzieję, że ona tutaj nie wejdzie. Tylko żeby ona tutaj nie weszła, no. Wszedła czy weszła? Nie wiem. Gdzie ona idzie? Gdzie ona jest? To najgorsze, że ja chyba muszę iść tam, gdzie ona idzie. Ciekawe, czy ona to zniszczy. Nie, że tu tego nie ma. O nie, ona tu idzie znowu. Nie. Proszę nie. Może u góry są bezpieczniki. Idę tam zobaczyć. Dobra, to wyruszamy do góry. Tu nie ma, nie ma, nie ma. Dajcie mi tu jeden bezpiecznik. Oj, muszę wrócić do figury. No nie. Gdzie ty ten bezpiecznik schowałaś, figuro? Może tu będzie, tu. Myślałem, że to bezpiecznik. To wygląda jak bezpiecznik. Mamy wszystkie. Mamy.
Uciekamy.
Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. A, najrzadszy achievement. Najrzadszy. No, oprócz takiego beta testera, oprócz takich, to tak. Najrzadszy, które się da zdobyć. No.
I kto tu jest kozak? Oczywiście, że ja.
Jeszcze nie wiadomo, czy mnie nie złapie. No, to dopiero by było, jakbym się potknął, albo nie wiem, neta by mi wywalił. 1250 pokoi to ja nie robię. O, bo ja się zgubiłem. 8? Szóstki nie wziąłem, dobra. Dobra, dobra, dobra. Sorry. No, ale jakby ktoś chciał, jakby miał kiedyś robić 1250 pokoi, to jakiś weekendzik, jakiś live'ik czy coś, napiszcie w komentarzu, czy byście to oglądali. Nie wiem, to by było jakieś posrane. Ej, znowu zapomniałem. A, jak gadam, to się nie mogę skupić. I 3, 7, 6. 7 było, tak? Tak? Tak, proszę. Dobra. Uciekamy, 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 uciekamy. Ja. Nara. Ja cię. Ja cię, ja cię. Dzięki za dziś. I pamiętajcie, zostawcie suba.
Dzwoneczek, komentarz. Dobra, no to jeszcze te 200, no 200, 250 pokoi, jeszcze odcinek jeden z Doorsów. A 1250 to jakiś specjal na Twitchu albo na YouTubie, jakiś stream. No, czekamy, czekamy, czy dostanę achievement? Tak, jest achievement. Dzięki za dziś. Jesteśmy na tych modyfikacjach, dalej te 150 modyfikacji, ale floor 2. Ciekawe, czy one będą działać. Jak działają, to się obsram. A 90 na wózku? To jest to. A! Się przestraszyłem. Ej, widzicie to? Chyba działają modyfikatory. Klucz muszę znaleźć. Tu jest. O, 90. Ty, ale gdzie ja mam klucz znaleźć? Nie ma klucza. Nie mów mi, że klucza nie będzie. No bo to jest to. Ale nie mam klucza. Nie da się zrobić floor 2, bo klucze nie wypadają. Jak to można powiedzieć? Floor 2 się nie da przejść. Nie do przejścia.